No więc cześć, witajcie, z tej strony Chęcie, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Materiał ten pochodzi z gry League of Legends. Jest to gra doskonale znana każdej osobie, która jest zaznajomiona z tematyką gier komputerowych, dlatego nie za bardzo będę ją też przedstawiał. Natomiast dlaczego, skąd mi się w ogóle wziął pomysł zagrania w League of Legends? Ano miałem na pewno wcześniej kontakt z tą grą, na pewno dużo wcześniej o niej słyszałem, jednak pierwsze kontakty z grą Dota troszkę mnie zniechęciły do tej produkcji. Z tego, co słyszałem, są to produkcje bardzo podobne. W Dotę w zasadzie to wszedłem w menu, jeden mecz rozegrałem, zobaczyłem, że tam za wiele rzeczy trzeba w zasadzie płacić pieniążkami, dlatego uznałem, że jest to pay to win, za bardzo nawet nie zagłębiając, nie wchodząc za bardzo w rozgrywkę, dałem sobie spokój z tą grą. Natomiast ostatnio po prostu siedziałem na zajęciach, na ćwiczeniach, na wykładzie. No i siedziałem, no i jak to w takim miejscu, czasami starałem się trochę udzielać, czasami starałem się odezwać, no wiadomo, żeby tam jakiś punkcik zdobyć czy coś, jednak ogólnie nudziło mi się. No i zobaczyłem, że jeden z kolegów tam pod ławką trzyma sobie telefon i gra. No ja tak patrzę, co on tam robi, no w sumie to ciekawie to wygląda. No i pytam się go, słuchaj, co ty grasz, co to jest? No mówi, że to jest mobil online, tak, coś takiego. Coś podobnego do League of Legends. No i najpierw to sobie wgrałem na komórkę, po prostu ściągnąłem z neta i zagrałem parę meczy na tym wykładzie, na które mi się tak nudziło. No i tak powiedziałem, kurczę, fajna gierka, fajna, mogłaby mnie wciągnąć. Myślę, że mogę spróbować trochę dłużej pograć. No ale tak, wiadomo, jestem w domu, nie za bardzo w domu, nie za bardzo przepadam za grą na telefonie komórkowym, chyba że naprawdę nie mam innego wyboru, więc po prostu mówię, no to jestem w domu, to sobie spróbuję zagrać na komputerze. No i ściągnąłem tą grę, zainstalowałem na komputerze, zagrałem. Pierwszy mecz, drugi, trzeci, no dostałem, na początku samouczek przyszedł bardzo łatwo, potem dostałem wpierdol niemiłosierny, się nie ukrywam, ale gra mnie naprawdę bardzo wciągnęła i uznałem, że warto to kontynuować. No i w tej chwili właśnie widzicie kontynuację tych zmagań, nie wiem, to jest chyba trzeci czy drugi dzień od momentu, kiedy w ogóle po raz pierwszy mobę odpaliłem. Tak więc tutaj dopiero się uczę. Plan na rozwój postaci, na parę rzeczy jest taki, że żeby się za bardzo nie wbijać na zbyt głęboką wodę, po prostu przejrzałem spis kilku najprostszych postaci i uznałem, że z jedną czy dwoma z nich spróbuję nauczyć się grać. No i w tej chwili właśnie widzicie moje zmagania pod tym względem. Gram postacią Janna, tak, czy Janna, nie za bardzo wiem, jak to się czyta po polsku, jest to Janna. Jeżeli czytać typowo po polsku, natomiast po angielsku to chyba będzie jakoś Janna, Jaina, coś takiego. W każdym razie jest to postać, która bardziej bazuje jako pomoc dla innych postaci.
Nie bardzo specjalizuję się w walce jeden na jednego, jeden na jednego. Tak, tutaj jak widzicie, dostałem wpierdziel od tej łuczniczki, tam było widać na poprzednich tych, no i zdecydowałem się, że ta łuczniczka ma troszkę za duży zasięg jak dla mnie, to może przeniosę się na inną flankę. Próbowałem dać znać innym moim towarzyszom, że na tej flance mam problem i żeby może ktoś przeszedł, ale no wiadomo, no czym innego grać z drużyną, którą się zna, z drużyną, z którą ma się komunikację, a co innego grać z graczami, którzy już sobie randomowymi, tak czasami mają po prostu gdzieś na to, co im się pokazuje, a czasami po prostu mówią, że ja tu sobie wybrałem tą flankę, inne flanki to jest problem innych graczy. Nie, nie, właśnie tak nie jest. LoL to jest gra, która opiera się na pracy zespołowej, dlatego jeżeli towarzysz pokazuje ci, że nie za bardzo radzi sobie na swojej flance, to ty nie możesz mieć na to wyrąbane, wręcz przeciwnie, powinieneś właśnie się zastanowić, czy możesz swoją flankę opuścić, podejść do niego, mu pomóc, tak? Tym bardziej, że tak jak tutaj widzicie, ja walczę z dwoma przeciwnikami jednocześnie. Jakoś staram się ich odpykać, jakoś staram się ich utrzymać na dystans. Nie jest to dla mnie może zbyt proste, tym bardziej, że ja tej postaci to w zasadzie pierwszy, drugi mecz tą postacią, dopiero się jej uczę tak naprawdę. Tam wcześniej może troszkę obejrzałem, na czym powinna ta gra tą postacią polegać, ale to w zasadzie tyle. Także naprawdę ja dosłownie uczę się dopiero tej postaci. Troszkę może pod buildy popatrzyłem, może troszkę popatrzyłem bardziej pod umiejętności, czyli od którego zacząć, co który daje, takie tam rzeczy. Aczkolwiek w chwili obecnej utrzymuję tą flankę, niestety dość często wyrywam się troszkę za bardzo do przodu. Tutaj jeszcze tego nie widać, ale w pewnym momencie, o właśnie, teraz zacząłem testować jeden skill, za bardzo wyrywałem się do przodu i mnie troszkę zbili jakby z pantałyku tutaj zafrasowany się zastanawiam, co się tak naprawdę dzieje i czy to był dobry pomysł. Nie za bardzo. No niestety, ale mam odruchy trochę gracza, który chce wyrwać do przodu, chce trochę powalczyć i mimo iż zdaję sobie doskonale sprawę, że ta postać nie jest za bardzo do tego przystosowana, o tyle no czasami się za bardzo wyrwę i tutaj już uprzedzając wydarzenia muszę powiedzieć, że kilka zgonów przez to dostanę. Ale ogólnie jestem zadowolony póki co z mojej walki tutaj na tej flance. Za jak mówiłem już wcześniej, zauważcie, walczę tu z dwoma postaciami przeciwnika jednocześnie i mimo to utrzymuję ich z dala od wieży, tak? No w tym momencie już ta postać miała troszkę dość. W tym momencie się wyrwała? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie teraz. Od razu mówię, że nagrywam głos, dogrywam do materiału, ponieważ uważam, że LoL przynajmniej na chwilę obecną jest zbyt angażującą grą, żebym mógł jednocześnie nagrywać i komentować i jako taki poziom utrzymać zarówno w jednym, jak i w drugim. Dlatego zdecydowałem się jednak na taktykę utrzymania troszkę podzielenia materiału, tak? Przez to jest to troszkę dla mnie trudniejsze, ponieważ nie dość, że tracę więcej czasu, bo muszę najpierw nagrać odcinek, potem go jeszcze skomentować, no i wiadomo, potem jeszcze to wszystko zmontować, żeby jako tako to wyglądało. Jednakże niestety nie byłbym w stanie jednocześnie grać na jako takim poziomie i jednocześnie jako tako utrzymywać poziom komentarza podczas gry w LoLa. W tym momencie mi się tutaj mana trochę kończy i jestem troszkę zaniepokojony. Zaraz parę razy będę próbował wrzucić też skilla, mimo iż nie mam tej many, nie będzie mi się to udawało i będę zdziwiony z tego powodu. Dopiero potem spojrzę, że o kurczę, coś mi się tutaj dzieje z maną, rzeczywiście chyba muszę się wrócić albo zdystansować, tak? Oczywiście przepraszam też, materiał nagrywałem za pomocą GeForce Experience, tak, programu, jednakże z tego co widzę dość mocno ucina on ekran, znaczy dość mocno, no po prostu jest problem z widokiem many i z widokiem pieniędzy. Pokombinuję trochę z ustawieniami Experience'a, tak żeby w następnych odcinkach ten problem się nie pojawił, albo ewentualnie przejdę z powrotem na OBS-a, zmieniając jego ustawienia na jakieś takie dobre. No i w tym momencie z powodu właśnie utraconej many i z tego powodu, że jestem troszkę zacofany jakby technologicznie, że tak powiem, zdecydowałem się na powrót do bazy, trochę mikstury dokupić, trochę przedmiotów, sprawdzić, czy nie mogę czegoś dokupić, podnieść swoje obrażenia i parę innych buffów. No bo jak wiadomo, w tej grze, jak i w wielu innych występuje tutaj shop, dzięki któremu możemy po prostu podnosić zdolności swojej postaci, czy to szybkostrzelność, czy to obrażenia zadawane za pomocą skill, czy to obrażenia zadawane za pomocą po prostu zwykłego strzału. No i właśnie na tym też polega ta gra, żeby zdobywać między innymi właśnie na pieniądze, które są tutaj walutą, przynajmniej w rozgrywkach są walutą i pozwalają kupować różnego rodzaju rzeczy i potem w odpowiednim momencie wybrać odpowiedni moment na powrót do bazy i dokupić parę rzeczy. No bo jeżeli będziemy zostawać za bardzo długo z przodu, to będziemy zostawać po prostu z tyłu, w tyle, mimo podniesionego levelu, wyższego levelu od innych graczy, będą nas oni wyprzedzali za pomocą obrażeń i innych rzeczy, po prostu przez to, że dokupili pewne przedmioty. Pieniądze, które tutaj występują, to oczywiście dla bardziej zaawansowanych graczy tutaj nie mówię, no bo bądźmy szczerzy, jest to odcinek lajka bardziej sprezentowany dla lajka. Dlatego też od razu mówię, że pieniądze, które mamy w tej grze tutaj, one w ogóle nam nie przechodzą. Także nieważne ile uzbieracie, nieważne ile, znaczy wiadomo, trzeba ich jak najwięcej zebrać, ale nieważne ile ich uzbieracie, nieważne ile ich wam zostanie po grze i tak nie macie za to żadnych bonusów. Waluta ogólnie w LoLu dzieli się na trzy kategorie, czyli na kategorię waluty bitewnej, czyli właśnie zwykły gold, który zbieramy za zabijanie mobów, postaci innych z drużyn i tak dalej. Mamy Riot punkty, są to waluta, którą można kupić jedynie za prawdziwe pieniądze, ewentualnie w jakichś eventach zdobyć, ale tutaj, no właśnie, w tym momencie sobie bardzo do przodu wyrwałem i chyba nawet zginę. Nie, nie, tutaj za pomocą wieży udało mi się jedną postać zabić, teraz nawet drugą. Także Oczywiście to jest strategiczne podejście do tego, tak? Specjalnie trzymam się blisko wieży, specjalnie trzymam się blisko minionów, no bo bądźmy szczerzy, sam na sam z dwoma postaciami przeciwnika po prostu nie miałbym szans. I wiedząc, zauważając jakby akcję mojej drużyny, która nie za bardzo jest skłonna do tego, żeby mi tutaj pomóc w walce po tej stronie, widzę, że po prostu jestem zdany jakby de facto przynajmniej na chwilę obecną na siebie i muszę spróbować utrzymywać to na własną rękę. Nie mogę też ich zostawić samopas, no bo gdybym zostawił te dwie postacie samopas, to by po prostu szybko zbiły nam dwie wieże i przeszły sobie dalej do naszej bazy. Na to pozwolić jak najbardziej nie możemy. Dlatego mówię, to jest gra zespołowa i wszystkie flanki powinny się wspomagać. O tyle, o ile rozumiem, że inne zespoły, nie wiem, to jest ten sam zespół, ale inne postaci nie za bardzo chcą zmienić swoje flanki, o tyle później się zastanowić, czy rzeczywiście mogą sobie na to pozwolić, tak? No bo w tym momencie ja jestem tu troszkę jakby zepchnięty do defensywy, nawet troszkę bardzo. Natomiast też nie za bardzo tutaj krzyczę do innych ludzi z drużyny, bo bądźmy szczerzy, no właśnie, za bardzo wyrwałem do przodu w tym momencie, typowo, ale to mówiłem, ja po prostu czasami mam taki odruch, że za bardzo wyrywam do przodu, dlatego też się zastanawiam, czy po prostu nie spróbować rozgrywki za pomocą innej postaci, typowo do walki wręcz, ale to jest ewentualnie podejście na przyszłość. Tak jak mówiłem, też po prostu chcę na początku jakby się nauczyć grać tymi najprostszymi postaciami, żeby jako tako to walutę zdobywać, właśnie odnośnie waluty. Do waluty jeszcze poza Riot Pointsami i Goldem jest jeszcze Blue Essence. Jest to waluta, za którą też między innymi zarówno za nią, jak i za Riot Punkty możemy dokupować postacie, skórki tak nie bardzo, ale postacie i wiele innych rzeczy jak najbardziej. Niestety na chwilę obecną nie za bardzo dowiedziałem się, jak się zdobywa Blue Essence. Jest to waluta, którą się zdobywa typowo w grze. Z tego, co usłyszałem na niektórych poradnikach, jest to waluta, którą można zdobyć za pomocą wykonywania jakichś misji, no ale mimo iż wykonuję pewne misje, które są mi przedstawione w grze, to nie za bardzo jestem w stanie zdobyć tą walutę, dlatego po prostu jestem troszkę skonfundowany i muszę troszkę więcej informacji tutaj poszukać, żeby rzeczywiście dać sobie, żeby rzeczywiście wiedzieć, jak ją zdobyć i być pewnym, tak? Myślę, że jest to kwestia po prostu rozegrania gry, o tyle, o ile tutaj jeszcze w miarę jako tako wygrywam i mi się nie udało za bardzo zdobyć tego Blue Essence, no tutaj gościu za bardzo ewidentnie wyrwał, teraz zostanie trochę w pierdziel. Czy ja uciekam? Uciekam, uciekam, uciekam. A, podciągam go typowo pod wieżę. Podciągam go typowo pod wieżę. Niestety facet zbyt chętny nie jest facet. No, osoba sterująca postacią za bardzo nie jest chętna do podejścia pod wieżę. Widocznie o trzecia postać mi tu weszła. Typowo do walki wręcz.
Ale zginie. Dokładnie. Jak widzicie, tutaj bronienie tej wieży całkiem przyzwoicie mi idzie, co prawda ona zaraz padnie, bo bądźmy szczerzy, tutaj puszują jeszcze trzy postacie w tej chwili. No teraz została już tylko jedna, ale ogólnie to na tej flance często pojawiają się trzy postacie, a ja jestem sam. Niestety nie byłem w stanie wybronić tej wieży do końca, ale mimo wszystko jestem bardzo zadowolony z obrony, którą tutaj przedstawiłem. To jest chyba dopiero moja druga śmierć, a udało mi się już 3 kile popełnić na innych członkach drużyny przeciwnej, tak? Także jak najbardziej ok. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że popełniam tutaj bardzo podstawowy błąd, którym jest niewystawianie wardów, które by informowały innych graczy o położeniu mobów przy dżungli, jednakże de facto jest to rzecz, którą się dopiero zaznajamiam, którą dopiero ogarniam, no i bądźmy szczerzy, to już nie za bardzo miałbym czas na to, żeby to zrobić, no bo jeżeli zejdę z tej flanki, to po prostu dwie postacie przeciwnika rzucą się wraz z minionami na moją wieżę i ją unicestwią. Na początku coś tam próbowałem jakiegoś warda rzucić, ale on w tej chwili z tego co widzę to chyba coś wyparował, zniknął, nie za bardzo wiem za bardzo jak ta mechanika wardów tutaj działa, dlatego muszę jeszcze troszkę się poduczyć w tej kwestii. Myślę, że to jest kwestia obejrzenia paru poradników na ten temat. No, przyznaję, ja się uczę tej gry dopiero, natomiast sprawia mi ona zdecydowanie bardzo dużą przyjemność i myślę, że będę kontynuował zarówno let's play z tej serii, jak i dalszą naukę w tą grę. Tym bardziej, że naprawdę i zarówno postacie mi się podobają, grafika mogła być troszkę lepsza, ale wiem, że to jest gra, która troszkę już tutaj czasu miała. No i właśnie, w tym momencie mam do czynienia z dwoma postaciami i ciężko jest mi to jako tako wyciągnąć. O, tego zabiję za chwilę, właśnie. I polecę do drugiego. Niestety tornado ma dosyć sporo opóźnienia, dlatego często je puszczam. To bardzo na wyczucie idzie, no bo planuje sobie osoba, że w tym miejscu powinien znajdować się przeciwnik. Niestety nie zawsze to wyjdzie. Ma ono spory zasięg, z tego co wiem, to można tym zasięgiem jako tako operować. Niestety jeszcze do tego nie doszedłem. Natomiast ponieważ ono się dość długo ładuje, to jest trudno określić, w którym miejscu dokładnie będzie znajdował się przeciwnik i trzeba bardzo na wyczucie pojechać, tak? Natomiast przeciwnik, widząc co się dzieje, że ładujesz tą umiejętność, tutaj troszkę popsułem, ale i tak go zabiłem, że tak powiem. Bo wcześniej powinienem za pomocą W polecieć i go uderzyć. Jednakże się cofnąłem, na szczęście facet za bardzo nie ogarnął sytuacji i przez to zginął. Czy też liczył na pomoc swojego towarzysza, tak? Dlatego mówię, spójrzcie, ja tutaj gram typowo postacią do pomocy, która ma wspierać graczy. Ona nie jest przeznaczona do walki w zwarciu, tak? Ona nie ma za bardzo po prostu skilli, nie za bardzo sobie jest do tego stworzona, a jednak utrzymuje tutaj tą flankę, dlatego pod tym względem, przepraszam, że tak się przechwalam, ale jestem naprawdę dumny ze swojego wyniku z tego meczu. Mimo iż nie jest on jakiś zniewalający, mimo że nie utrzymuje on jakiegoś super poziomu, to naprawdę, naprawdę, naprawdę jestem z tego wyniku bardzo dumny.
Jak już mówiłem, jestem graczem początkującym, tak więc moje umiejętności ograniczają się do tego, co parę poradników obejrzałem, bo przyznaję, że ja ogólnie jak podchodzę do jakiejś gry, to lubię sobie tam jakiś poradniczek jeden czy dwa obejrzeć i mieć go z głowy. No i patrzcie, kolejny kill, tak? Także to naprawdę fajnie. Moje poradniki pod względem tej postaci polegają na tym, że mniej więcej jakie ma ona skille do walki i jak mniej więcej je ustawiać, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby dobrze je wymaksować. Tutaj i tak postępuję troszkę inaczej niż ten poradnik zalecał, ponieważ według poradnika powinienem pójść najpierw w W, które ma nie dość, że zadaje obrażenia przeciwnikowi, to jeszcze go spowalnia, a przy wymaksowanym poziomie potrafi naprawdę mocno, mocno spowolnić tego przeciwnika i na dość spory czas i dać mi ładną sytuację, jednakże jest to skill o dość ograniczonym zasięgu, musiałbym zbyt blisko podchodzić, a ten Archer się tutaj dość długo kręcił, dlatego zdecydowałem się na utrzymanie tornada, który ma duży zasięg, podrzuca Archera, uniemożliwia mu zadawanie obrażeń, kiedy już zostanie, wtedy mogę do niego podejść. Oczywiście skill typu spod klawisza E jest to postawienie bariery na mnie bądź na innego gracza. W zasadzie dopiero rozmykuje ten skill. Jest on ograniczony czasowo, co mi się nie dość spodobało. To zdecydowanie zobaczyłem, że lewa flanka, czyli ta dolna flanka przeciwnika typowo padła, czyli wszystkie wieże tam zostały usunięte, dlatego zdecydowałem się przenieść na tamtą stronę. No bądźmy szczerzy, mimo iż zostawię teraz tą swoją flankę wolną, to mają tam jeszcze do pokonania dwie pełne wieże, co najmniej, żeby przejść do nas, a ja w tym samym momencie po prostu podejdę sobie do tej flanki na dole, przejdę do bazy i oni będą i tak zmuszeni, żeby się cofnąć, jeżeli chcieliby w ogóle ratować swoją sytuację, chyba że po prostu to zostawią gdzieś, będą mieli to na to wrąbane i nie będą chcieli tego po prostu pilnować, tak? Co do częstości pojawiania się odcinków z Lola. Na pewno zamierzam je wrzucać. Nie jestem w stanie powiedzieć jak często, ponieważ jak wiecie, w tej chwili mam serię EVE i wiem, że wrzucenie jej trochę rzadziej mogłaby się nie spodobać części z Was. Dlatego się zastanawiam w tej chwili, czy nie zrobić jeden na jednego, czyli po prostu jeden odcinek EVE w tygodniu, jeden odcinek Lola, czy może po prostu zrobić to na takiej zasadzie, że no jak wyjdzie, tak wyjdzie. Chociaż myślę, że z takiej polityki moglibyście być dość niezadowoleni, lepiej ustalić jakieś typowo zasady, jeżeli chodzi o wrzucanie tych odcinków, czy ich jak często i tak dalej. Jak mówiłem, minimum 2 odcinki tygodniowo, to na pewno wejdzie na moim kanale, na pewno minimum 2 odcinki się pojawią na moim kanale, natomiast nie jestem w stanie powiedzieć jeszcze, jaka polityka tego będzie i czy może w weekendy będzie Iwka, a może będzie LOL w tygodniu. Nie jestem w stanie za bardzo tego powiedzieć. Też nie mogę za bardzo jakby zagęścić częstości, no i właśnie w tym momencie, ale gościu mi taki kosmiczny damage zadał, On po prostu, no nie wiem, dwa razy do mnie podszedł i mnie wyczyścił. Tak? Tutaj jeszcze wiem, że to był błąd, powinienem był po prostu uciec. No, jeszcze jednego mojego powali. Ja tutaj w tym momencie po prostu powinienem uciec, ale zobaczyłem, że jeden z moich podszedł, to chciałem mu pomóc, ale jak zobaczyłem, że facet też za bardzo sobie nie daje z nim rady, chciałem już uciec, ale już było troszkę za późno na to, żeby to zrobić. No i przypłaciłem to życiem niestety. Jednakże zgonów i tak mamy mało, no bo patrząc na statystyki w tej chwili mam 7 zabitych postaci i tylko 4 zgony. Tak więc jak najbardziej ok, bo można powiedzieć, że 2 do 1 statystyka i myślę, że to jest spokojny wynik. Też nie za bardzo jestem w stanie jeszcze powiedzieć, jak sobie poradziła reszta mojej drużyny. Musiałbym typowo spojrzeć na obrazek, postaram się go wrzucić na koniec odcinka. Z tego właśnie statystyk tej bitwy, czyli jak sobie radziła drużyna przeciwna, a jak sobie radziła moja drużyna typowo. Myślę, że na pewno chętnie sobie to zobaczycie, zarówno w tym odcinku, jak i we wszystkich innych. No i teraz miałem trochę gotówki, więc zdecydowałem się polepszyć jakby działanie swojej osoby, swojej postaci. Niestety nie za bardzo znam się na tych buildach, nie wiem za bardzo, co sobie brać. Wiem, że na pewno, że w tym momencie bardzo przyda mi się pójście na atak, tak? Czyli po prostu zadawanie jak największych obrażeń. Typowo pod to staram się iść, jednakże nie znam tych wszystkich struktur, które tutaj są, więc nie wiem, czy biorę to wszystko optymalnie, czy tylko częściowo. Muszę na pewno przyznać, że Janna jest to postać bardzo przyjemna do gry, bardzo przyjemnie mi się nią gra i grało, i gra. I myślę, że będę ją dalej kontynuował, ale myślę też, że spróbuję jakiejś innej postaci, tak dla urozmaicenia, żeby nie tylko siebie nie zmęczyć. No wiadomo, kiedy klepie się cały czas te same skille tylko na innej postaci, to wiadomo, się ćwiczy, dlatego praktyka czyni mistrza, ale też powinniśmy troszkę podciągnąć się z operowania innymi postaciami, dlatego że wybór postaci przed bitwą jest dosyć dynamiczny i nie zawsze udaje nam się ściągnąć tą postać, którą byśmy chcieli w tym momencie grać. Może ona po prostu zostać zajęta przez innego gracza przed wami typowo, no i wtedy byłaby troszkę lipa. Mówię, muszę też się poduczyć o tej Blue Essence. Jeżeli macie jakieś informacje na jej temat, to bardzo proszę o to, żebyście je wrzucili, chociaż ten odcinek prawdopodobnie i tak będzie we wtorek albo środę, to albo czegoś się dowiem, albo nie. Na pewno zamierzam jeszcze trochę informacji wrzucić, no bo ten odcinek, przyznaję, nagrywam w niedzielę, już z wyprzedzeniem, ponieważ ten tydzień z tego, co mi się zapowiada, dość ciężki. Na szczęście w końcu, znaczy na szczęście, tak szczerze mówiąc, to trochę tego nie rozumiem, no postacie, moja drużyna przebiła się na dole, natomiast zaczęła atakować od góry. No, gdzie tu jest sens? Za bardzo tego nie rozumiem. No fajnie, dobra, wyczyścimy kolejną ścieżkę, wyklarujemy, będziemy mieli dwa podejścia do bazy wroga, przeciwnika. Natomiast no, jeżeli już się jedną ścieżkę ustanowiło, to moim zdaniem powinni typowo atakować, puszować tą dolną ścieżką i ewentualnie jedna postać po jednej postaci na pozostałych, tak?
Ja bym przynajmniej to ustalił, chyba że rzeczywiście by sobie tam na dole nie dawali rady, to wtedy można by przesunąć troszkę siłę, tak? Natomiast w tej chwili typowo wyklarowali dolny róg, dolną część mapy, a zaczęli się pchać górą. Takie troszkę to dla mnie dziwne. I poza tym, że rzeczywiście wyklarują dwie ścieżki dla naszej drużyny, czyli będziemy mieli dwa podejścia zamiast jednego, o tyle poza tym jednym aspektem nie widzę za bardzo tutaj za bardzo korzyści wynikających z takiego podejścia do tej rozgrywki. Tym bardziej, że tutaj, jak widzicie, musimy się jeszcze przebić przez te wszystkie wieże. Jest nas w tej chwili dwójka, więc powinniśmy sobie jakoś z tym poradzić. Na pewno damy sobie z tym radę. Jednakże mimo wszystko jest to troszkę strata czasu, trochę przeciągnięcie czasu, no i danie szansy drużynie przeciwnej do podniesienia się z klęczek, co nie za bardzo jest nam na rękę, tak? Chyba że ktoś nie chce wygrać, tylko po prostu chce sobie pograć, to już jest zupełnie inna sytuacja. Ja jak najbardziej od razu mówię, że gram dla przyjemności, ale ciągłe przegrywanie, ciągłe dostawanie po dupie za bardzo mi nie leży na sercu. W tej chwili zdecydowaliśmy się na typowo na taktyczny odwrót, ponieważ po prostu nasze miniony zostały powybijane. Tutaj jedna postać nas goni, zdecydowałem się pomóc mojemu towarzyszowi, jednak nie zauważyłem, że ten ninja props po prostu mi się zwrócił. Nie wiem, to gościu tak wymiata tym ninja, że to jest po prostu straszne. No i co? Myślę, że to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie. Aha, jeszcze podsumowanie ogólnie, podsumowanie tablicy ogłoszeń, że tak powiem, czyli wyniki z tej bitwy. No i tak jak patrzymy, tutaj wyniki się za bardzo nie zmieniły od ostatniego, od tego co mówiłem, czyli 7 zabić, 4 zgony, czyli tak jak dokładnie mówiłem, ale jeszcze dodatkowo wchodzi 5 asyst. Poza tym jak widzimy tutaj po punktach, właśnie za bardzo nie wiem co to jest, to jest gold? A tu są mobki zabite, natomiast tutaj w tym miejscu mamy typowo już tak najbardziej na skraju, mamy typowo złoto zarobione chyba przez cały mecz i wydane, tak, coś takiego, coś ten deseń to chyba podchodzi 7000. No, nie jestem może topką w mojej drużynie, bo dwie inne osoby mają zdecydowanie lepsze wyniki, szczególnie Hedar 4 ma o wiele lepszy wynik pod tym względem, natomiast jestem dalej na podium, czyli trzecie miejsce w mojej drużynie, a w całym meczu to, no, to był ten Ninja, ten Rogal i DDDL z przeciwnej drużyny. Rzeczywiście widać, że koksił, bo to tyle, o ile jego drużyna miała wynik nawet poniżej mojego, ewentualnie jedna osoba troszkę się zbliżyła do mojego wyniku, o tyle on miał no, zdecydowanie 3 razy tyle, co cała jego drużyna, nie cała drużyna, 3 razy tyle, co każdy z członków jego drużyny z osobna. Także no rzeczywiście tutaj jego drużyna się za bardzo nie pochwaliła swoimi umiejętnościami. No co, no ale co?
Dzięki wielkie za oglądanie, tak jak mówiłem, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli odcinek się Wam podobał, jak najbardziej łapeczka w górę. No i trzymajcie się, cześć, dajcie znać odnośnie tego, jeżeli wiecie, jak się z tą Blue Essence zdobywa, na pewno, mimo tego, że się porozglądam troszkę za informacjami na ten temat, to na pewno będę też zadowolony, jeżeli ktoś inny jeszcze dodatkowo potwierdzi moją wiedzę, którą w tej chwili nabyłem, czy po prostu da mi jakieś nowe tiki, bo możliwe, że mi się po prostu nie uda tego znaleźć, albo trafię na jakiś błędny poradnik, czy coś takiego. Dlatego jak najbardziej jestem za tym, żebyście skomentowali, tak, jak się zdobywa to Blue Essence, najlepszy sposób, jak to robić. Oczywiście nie chcę od razu, mówię, nie chcę tutaj żadnych cheatów, żeby coś wpisywać, tak dalej. Nie, ja chcę uczciwie grać, nie za bardzo rozumiem zasady cheatowania, szczególnie w grach MOBA i tego typu rzeczach, szczególnie multiplayer, to tylko psuje zabawę nie tylko nam, ale też innym graczom. No bądźmy szczerzy, o to chodzi, żeby zdobyć jak najwięcej pieniędzy i móc się przesiąść z postaci na postać, a nie wklepać sobie nieskończoną ilość forsy i podblokowywać wszystkie postaci. Nie wiem, czy jest to możliwe w tej grze, wiem, że w GTA Online na pewno jak najbardziej było i dalej jest to możliwe, nawet do tej pory się takie ogłoszenia pojawiają. W każdym razie, dzięki wielkie, cześć, trzymajcie się, no i do zobaczenia w przyszłości.